Witam na kanale Bartek i Kuba grają. W tym odcinku pokazuję wam, jak gram w nowym evencie muszelki. Zapraszam do oglądania. Żeby tak dalej. O, ładnie, złote młotki razy 150. Jest! O nie, rekin!
Jest! 2000 punktów! A teraz otwieramy skrzyneczki za takie gwiazdki. Jest! Joker! Dobrze się trafił. A tu są kategorie, gdzie można użyć Jokera. W poniedziałek wstawiłem shortsa, żebyście pisali, gdzie mam go użyć. I dzisiaj pojawi się druga część z tego, gdzie używam Jokera i gram dalej. Dlatego zapraszam. O, ładnie, 750 kręceń. O, a teraz 500, też ładnie. Dziękuję za obejrzenie. Już dochodzimy do końca tego filmu. Wpadajcie na drugą część, gdzie będę używał Jokera. Pamiętajcie, że już 29 października otwieram około 80 kół na dwóch kontach. Dobrze, dziękuję i zostawcie suba, łapkę oraz dzwoneczek. I wpadajcie na kolejne filmy. Do zobaczenia!